40 lat temu to była najważniejsza brama w Polsce. I ja ją zamknęłam. Rozpoczął się karnawał Solidarności. To jest oryginalny tekst, który miał być nagrany do spotu realizowanego przez Telewizję Gdańską Trójkę, a sponsorowanego przez IPN w Gdańsku na 40. rocznicę Solidarności. Spot został zrealizowany. Tyle, że wycięto i ja ją zamknęłam. Tak jakby to była nieprawda. Chcę zapytać, dlaczego to wycięto. A pani w białej sukience, która ten tekst mówiła, nawet nie ma imienia ani nazwiska. Nie napisano tam pod spodem Ewa Ossowska. Kto i komu przeszkadzało to zdanie? I ja ją zamknęłam, bo rzeczywiście ja ją zamknęłam. I to był prezent od IPN-u dla mnie na 40. rocznicę Solidarności. Nawet po 40 latach potrafią ugodzić człowieka i skrzywdzić, pozostawić z niesmakiem i zapomnieniem. Nawet nie miałam imienia i nazwiska. I patrzę na tą stocznię, gdzie pracowało 17 tysięcy ludzi. 17 tysięcy ludzi, proszę Państwa, tu pracowało. Co z nimi się stało? Jakie koleje losu musiało przejść rodziny, których ojcowie, matki zostali bez pracy, porzuceni bez jakiejkolwiek pomocy. Jak można sobie wyobrazić ich życie? Matki wyjeżdżające za pracą, mężowie sami z dziećmi, potem mężowie wyjeżdżali i tak latami tułaczka po obczyźnie. Rozłąka, płacz, rozterka, rozbicie.
I teraz po 40 latach nawet nie mamy prawa mieć swojego imienia i być godnie zapisanym w historię strajku. Mówię godnie, bo nie chcę mówić o jakichś szczególnych wyróżnieniach, chociaż i tak nam się na to należy. Ale pamięć o bohaterach tamtego sierpnia 80 nam się należy, bo byliśmy prawdziwymi bohaterami od pierwszego do ostatniego dnia. Ale co jest ważne, tego bohaterstwa nikt nam nie odbierze, nawet najpotężniejsi. I zawsze nimi zostaniemy, prawdziwymi bohaterami strajku. Sierpnia 1980.